Dobrze, więc zacznijmy.
Sztuczna generalna inteligencja się wydarzy i zmieni funkcjonowanie gospodarki oraz sposób działania internetu w bardzo istotny sposób. Więc um, są pewne części internetu, gdzie zdecydowanie potrzebujemy prawie ludzkiej bramy. Jak możesz wejść tylko wtedy, gdy jesteś prawdziwym człowiekiem. W przeciwnym razie prosimy, abyś się stąd trzymał z daleka. I to jest właśnie w najczystszej formie, czym jest World I D. A nazywam się Alex Blanio. Jestem dyrektorem generalnym Tools for Humanity, który jest fundatorem i jednym z głównych podmiotów wspierających projekt Worldcoin. Wierzymy i myślę, że na ten moment jest to dość oczywiste, że w nadchodzących latach ponad dziewięćdziesiąt procent wszystkiego, z czym się stykamy i co widzimy, będzie w jakimś stopniu stworzone lub ulepszone przez sztuczną inteligencję. To nie jest problem dla wszystkiego. Właściwie dla większości rzeczy to jest bardzo zabawne i fajne, bo po prostu jest bardzo rozrywkowe. Będziesz mógł stworzyć idealną piosenkę, którą lubisz, z prostym zapytaniem. Będziesz mógł stworzyć idealne wideo. Więc to wszystko są świetne rzeczy. Ale są inne części internetu. Myślę, że X lub Twitter to dobry przykład, gdzie nie jest w naszym interesie, jeśli ludzie o określonych zainteresowaniach mogą wpływać na szeroką opinię publiczną za pomocą dziesiątek tysięcy instancji A I, które podążają za pewnym pomysłem. Ale teraz jesteśmy w sytuacji, w której naprawdę wierzę, że w ciągu najbliższych dwóch lat staniemy przed dwoma opcjami. Albo wprowadzimy weryfikację tożsamości użytkownika na dużą skalę dla wielu rzeczy, których używamy, albo użyjemy World I D. Tak więc fundamentalnie na poziomie protokołu to są dwie rzeczy. Jest to sposób na prawdziwą weryfikację człowieczeństwa na skalę populacyjną, niezależną od rządów, zdolną do skalowania na miliardy ludzi. I to nazywamy World I D, które podstawą jest urządzenie do weryfikacji biometrycznej, które nazywamy Orbem, które widzisz tutaj i które faktycznie na to pozwala. To jest World I D, to jest pierwszy element budulcowy. A drugi to waluta cyfrowa nazwana Worldcoin, w której każdy, kto faktycznie zweryfikuje się do World I D, otrzymuje udział. To jest poziom protokołu. Aby wszystko to uruchomić, stworzyliśmy pierwszą aplikację, która łączy się z protokołem, nazywając ją World App. Jest to więc portfel nieformalny, który pozwala przesyłać pieniądze do znajomych, pozwala zweryfikować się za pomocą World I D i w pewien sposób łączy wiele technologii, które powstały w ramach krypto w ostatnich latach, czyniąc je łatwymi do zrozumienia i użycia.
Kiedy zaczęliśmy budować sieć WorldCoin, zorientowaliśmy się, że jednym z najtrudniejszych elementów, jeśli nie najtrudniejszym, będzie ustalenie, kto jest prawdziwą osobą, a kto nie, aby dopuścić ich do sieci. I tak badaliśmy przez wiele, wiele lat. Próbowaliśmy wielu różnych rzeczy. W końcu wymyśliliśmy pomysł World I D, czyli cyfrowego paszportu, który pozwala udowodnić, że jesteś prawdziwym człowiekiem w internecie, jednocześnie zachowując prywatność. Kiedy postanowiliśmy rozwiązać ten problem, jak ustalić, kto jest prawdziwą i unikalną osobą? Wypróbowaliśmy wiele różnych rzeczy, które można sobie wyobrazić, prawda? Weryfikację adresów e-mail i numerów telefonów, weryfikację oficjalnych dokumentów, takich jak paszport, stosowanie skomplikowanych algorytmów, aby ludzie mogli się nawzajem polecać i wiele innych rzeczy. I na koniec dnia zdajemy sobie sprawę, że jedyną rzeczą, która zachowuje prywatność, inkluzywne i szczerze mówiąc naprawdę bezpieczne są biometryka.
Wiem, że brzmi to strasznie. To jak z powieści science fiction I T P. Raport mniejszości. Okazuje się, że to jedyny sposób na inkluzywne podejście, które pozwala każdemu na świecie uczestniczyć we wystawieniu takiego dowodu unikalnej ludzkiej tożsamości. Ale w przypadku biometrii tęczówki mogliśmy użyć lub pomyśleliśmy o użyciu istniejących urządzeń. Ostatnią rzeczą, którą chcieliśmy zrobić, mimo że budowanie czegoś takiego jak kula było zabawą, jest
To naprawdę bardzo, bardzo trudne. Zajmuje wiele czasu i zastanawialiśmy się nad innymi sposobami, ale okazuje się, że istnieją, ale
i nie są zbudowane do tego samego celu. Więc w końcu musieliśmy zbudować niestandardowe urządzenie sprzętowe.
Cześć. Aby faktycznie umożliwić coś takiego jak WorldCoin, zarówno z perspektywy dokładności i inkluzywności, jak i z perspektywy bezpieczeństwa. W zasadzie to, co robi Kula, to przygląda się każdemu, kto przychodzi i weryfikuje to. Jesteś prawdziwym człowiekiem, nie nosisz maski, nie jesteś wyświetlaczem, nie jesteś kotem domowym, ale prawdziwym człowiekiem. Następnie wydaje certyfikat potwierdzenia człowieka, który nazywamy World I D. A następnie posiadasz to w swojej aplikacji i możesz używać, by uwierzytelniać się w różnych innych aplikacjach i udowodnić, że jesteś unikalnym człowiekiem.
Tak, więc jedną z najbardziej nieintuicyjnych rzeczy dotyczących WorldCoin jest to, że organizacja i World I D nie są tylko prywatne, ale są być może jednymi z najbardziej prywatnych systemów na taką skalę, jakie kiedykolwiek istniały. I konkretnie, istnieją trzy różne warstwy ochrony prywatności, które moim zdaniem są ważne do zrozumienia. Po pierwsze, organizacja jest w stanie przeprowadzać wszystkie te kontrole na urządzeniu.
przy użyciu różnych sieci neuronowych. Druga warstwa ochrony polega na tym, że Twoje dane biometryczne są oddzielone od Twojego World I D. Możesz mieć World I D nawet zanim odwiedzisz organizację. Organizacja jedynie oznacza Twój World I D jako zweryfikowany. Więc kiedy używasz tego World I D, jest on całkowicie oddzielony od jakichkolwiek danych biometrycznych. A trzecią warstwą ochrony jest coś bardzo podobnego do tego, co Apple wprowadził kilka lat temu, co faktycznie zrujnowało cały model reklamowy Facebooka. Więc to działa tak, że gdy używasz swojego I D z różnymi aplikacjami World I D, nawet nie udostępniasz swojego faktycznego I D. To prawie jakbyś tworzył jednorazowy I D, więc każda aplikacja otrzymuje inną wersję twojego I D, którą mogą wykorzystać, aby zapewnić ci trwałe doświadczenie. Możesz się zalogować i wylogować, ale nie mogą zobaczyć ani śledzić niczego, co zrobiłeś gdziekolwiek indziej z twoim World I D. Dzięki tym trzem warstwom ochrony, faktowi, że organizacja może przeprowadzać te sprawdzenia na urządzeniu, faktowi, że twoje dane biometryczne nie stanowią twojej tożsamości, lecz są używane tylko do weryfikacji twojego World I D i temu, że za każdym razem, gdy używasz swojego World I D, generujesz różne jednorazowe. Identyfikator specyficzny dla aplikacji sprawia, że World I D jest nie tylko prywatny, ale jednym z najbardziej prywatnych rozwiązań na świecie. Kropka.
Decentralizacja oznacza, że nie ma centralnej jednostki, która mogłaby spowodować awarię systemu. To jest jej podstawowe znaczenie. Jeśli mam rację w założeniu, że WorldCoin będzie tak fundamentalną zmianą, jak myślę, że będzie, to jest bardzo ważne, aby to nie była pojedyncza jednostka. Nie ja, nie fundacja WorldCoin, nie nikt inny, kto może zostać zaatakowany zewnętrznie lub wewnętrznie, wpaść na złe pomysły lub głupie pomysły, które mogą zagrozić całej idei projektu. Dlatego to jest ważne. Istnieje non-profitowa fundacja o nazwie WorldCoin Foundation, która jest całkowicie poza moją i sama kontrolą. Faktycznie ma wszystkie prawa własności intelektualnej, wszystkie ważne prawa własności intelektualnej, które zostały tu stworzone, są kontrolowane przez fundację non-profit. A dlaczego istnieje? Dlaczego nie jest to normalna firma? Zasadniczo dlatego, że całe zarządzanie ostatecznie przekształci się, by należeć do całej ludzkości. Ten pomysł, że każda osoba będzie mogła udowodnić w internecie, że jest jedynym w swoim rodzaju człowiekiem, będzie dużym, dużym fundamentem. Ponieważ gdy to ustalisz, pojawia się coś, co obecnie nie istnieje w internecie. Gdy już to rozwiążesz, możesz faktycznie uruchomić cyfrową walutę, dając udział w niej każdemu człowiekowi, ponieważ każdy może udowodnić, że nie zgłosił wcześniej roszczenia do udziału w niej. I w rezultacie zainicjować sieć z ponad miliardem ludzi. I zaufać, że rozmiar sieci oraz wynikające z tego efekty sieciowe będą przyspieszać wiele, wiele rzeczy na świecie, które uważamy za dobre. Myślę, że aktualnie możemy naprawdę przysłużyć się społeczeństwu, będąc otwartym źródłem, rzeczywistym dobrem publicznym, które wszyscy możemy zrozumieć i któremu możemy zaufać. Oczywiście przed nami jeszcze długa droga, ale myślę, że zmierzamy w tym kierunku.